Za siedmioma górami, za siedmioma lasami był las bajek, w którym inspektor Wilczek, leśny detektyw z odznaką Imopeksis, rozwiązując zagadki, uczył się, czym są wartości Imopeksis.
Wilczku, pilnuj drwali i naszego zwycięskiego drzewa. Poprosił mnie borsuk. Taki mam zamiar, odpowiedziałem i pobiegłem do drwali. Drwale pracowali ciężko, każdy w swoim tempie. Młody drwal szybko, stary wolno i dokładnie. Po pewnym czasie młody drwal zaczął się męczyć. Jego ramiona stały się ciężkie, serce biło mu coraz szybciej, a oddech stawał się coraz płytszy. W końcu przestał pracować, oparł siekierę o drzewo, złapał się pod boki, wyrównał oddech i krzyknął: Wszystko mnie boli! Stary drwal przerwał pracę i zerknął na niego zdziwiony. Przyjacielu, zmęczenie to znak, że wykonałeś dużo pracy. Daj sobie chwilę na złapanie oddechu. Odpoczynek sprawi, że będziesz pracować z radością. Ta ehe, odpowiedział młody drwal. Ja będę odpoczywał, a ty będziesz pracował. W ten sposób zetniesz więcej drzew i wygrasz konkurs. A to ja chcę wygrać. Rozumiesz? Stary drwal odłożył swoją siekierę na ziemię i zaczął kręcić ramionami jak wiatrak. Na chwilę przestał, wziął się pod boki i zaczął wesoło podskakiwać. Młody drwal się roześmiał. Co ty robisz? Stary drwal też się zaczął śmiać. Jak to co? Przepędzam emocje. I to pomaga? Dziwił się młody drwal. Tylko czasami, dlatego później z nimi tańczę i słucham, co mi mają do powiedzenia. Stary drwal przestał się śmiać i rzekł po chwili: Nasze emocje są jak kompas. Mówią nam, co jest dla nas dobre. Twoje wyraźnie zaś wskazują, że pora zrobić sobie przerwę.
Z racji tego, że mamy miesiąc dzieci, przygotowaliśmy wyjątkową rzecz dla waszych dzieci. Twoje dziecko ma możliwość nauczyć się najważniejszych wartości Imopeksis. Wejdź na stronę lasbajek.pl i zobacz szczegóły.